Witajcie, w tym filmie krótko i na temat pokażę Wam, w jaki sposób dodać do skrzynki pocztowej własnego e-maila. Jest to SYMBIAN BELLE Refresh, czyli w tym też systemie operacyjnym o tej nazwie pokażę Wam, jak konfigurujemy skrzynkę pocztową. Po pierwsze wchodzimy. Oczywiście jest to Nokia N8. Wchodzimy w menu, poczta, nowa skrzynka pocztowa. Tutaj widzimy ilość różnych już zdefiniowanych serwerów: Nokia Mail, Yahoo, Gmail, Hotmail, Onet, WP, Interia, O2, inne. W tym przypadku skorzystam z WP.pl, ponieważ tam takiego konta jeszcze tutaj nie mam założonego, chociaż takiego e-maila posiadam. Czyli tak, WP.pl, co przed małpą oraz hasło. OK, hasło wpisałem. OK, akceptujemy uwierzytelnianie konta pocztowego, tworzenie nowej skrzynki. I już skrzynka została założona w telefonie z danymi, które podaliśmy. Aktywny ekran główny jest pełen, aplikację można dodać do ekranu. OK, rozumiem. Chciał pewnie stworzyć skrót na pulpicie do tej skrzynki pocztowej, ale możemy sobie to sami zrobić, przytrzymując palec na dowolnym pulpicie i dodając sobie skrót do skrzynki pocztowej. W chwili obecnej tutaj na dole kręci się ikonka aktualizacji, czyli prawdopodobnie pobiera skrzynkę odbiorczą. Tutaj możemy sobie kliknąć. Wtedy widzimy foldery, do jakich mamy dostęp. Teraz aktualizuję pewnie skrzynkę odbiorczą, więc poczekajmy chwilę, zobaczymy, co się będzie działo. Gdy chcemy sobie napisać maila do kogoś z tej skrzynki pocztowej, to wchodzimy w tą skrzynkę pocztową. Tu na dole mamy małpkę z takim plusikiem, czyli wystarczy, że sobie klikniemy i już możemy pisać do kogoś, do wiadomości, temat i treść. Możemy tam dodawać, jak się nie mylę, też wstaw symbol, przewidywanie tekstu, ale to nie, to nie, to nie.
Tu na dole mamy ikonkę spinacza, czyli jak wszyscy wiemy, spinacz zazwyczaj oznacza załącznik, czyli możemy dodać do e-maila załącznik, dowolny plik, zdjęcie, wideo, audio, notatkę, na inny obiekt, czyli tak naprawdę co chcemy. Można do e-maila dołączyć. Cały czas aktualizuję, to znaczy, że pewnie duży pakiet e-maili, jakie teraz są na skrzynce, będzie sobie pobierał, skoro zazwyczaj tak jest, gdy tak długo to trwa. No myślę, że nie będziemy tu specjalnie długo czekać na to, tylko w skrócie Wam pokazałem, w jaki sposób można to konfigurować. Czyli dodać sobie skrzynkę po prostu do telefonu. Gdy raz on się zaktualizuje, najlepiej aktualizować to przez Wi-Fi, znacznie szybciej niż przez 3G lub Edge. Ilość tych e-maili może być czasami bardzo długa, więc wszystko zależy też od konfiguracji. Tu dajemy wstecz i tu mamy taką opcję, zaraz sobie nie usuń skrzynkę, tylko do ustawienia. I w ustawieniach WP.pl, czyli tej skrzynki, którą teraz dodaliśmy, możemy ustawić, z jakiego okresu poczta nas w ogóle interesuje. Teraz trwa rozłączanie, to pewnie rozłącza się z tą pocztą, żeby móc tu wejść w ustawienia. No ale jak widać nie rozłączy się tak szybko, bo chce się zaktualizować. Tak więc ten proces chwilę będzie trwał. Może być nawet i kilka, kilkanaście minut, więc nie będę Was tutaj zanudzał, ponieważ pierwsza synchronizacja skrzynki pocztowej ze skrzynką pocztową www no trwa trochę czasu, no, trzeba, szczególnie jeżeli ja tu mam teraz włączone 3G. Tak więc no, w końcu weszło, ale widać, że pewnie rozłączyło teraz tą skrzynkę pocztową, ale mogłem nie rozłączać, zostawić, aż się zaktualizuje, ale zawsze można puścić aktualizację. I w ustawieniach tej skrzynki mamy na przykład, a to wiadomo, adres e-mail, adres odpowiedzi możemy sobie tu ustawić, moją nazwę sobie wpisać, dołącz podpis, jeżeli chcemy. Zaawansowane ustawienia to jest ustawienia poczty przychodzącej i tutaj mamy serwer poczty przychodzącej, porty i tak dalej, czyli zabezpieczenia wychodzącej, jak dla przychodzących, czyli takie same ustawienia porty i tym podobne. Adres odpowiedzi to już mówiłem. Tutaj mam zawartość do synchronizacji, pobierz maksymalnie 50 KB. O, to ciekawostka, tylko nagłówki. 50 KB na jednego maila, to ja zrobię zmienić tylko nagłówki, to znacznie szybciej powinien zaktualizować. Wiadomości mail do pobrania ze skrzynki odbiorczej 50, z innych folderów 50, dobra. Ścieżka Unix.
Subskrypcje folderów, czyli tylko inbox. Chcemy, żeby nam... O, no, czyli tylko skrzynkę odbiorczą, dobrze. Fajnie. No i tyle. No i teraz jeżeli wejdę w WPPL, to powinien znacznie szybciej. O, zresztą już jak widać odświeżył. Czyli inaczej mówiąc, gdy puścimy odświeżanie, to nic nie jest w stanie zatrzymać tego pobierania. Tu jak widać już pobrało trochę tych e-maili. Wczoraj, niedziela, sobota, piątek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy tutaj e-maile z 50 pewnie e-maili z ostatnich dni. Ostatni dzień to jest czwartek. Tak więc mamy od czwartku e-maile. Tu skrzynka odbiorcza, więc możemy sobie przeskoczyć też do innej skrzynki tutaj, rozdzielona takim paskiem do tego Gmaila na przykład mojego. Skrzynka odbiorcza, co wysłane, te dotyczą tutaj tego e-maila, czyli WPPL. Mamy sortowanie według daty, możemy sortować według nadawcy, tematu, według nieprzeczytanych, według załączników, jak widać. Super sprawa. Czyli klient pocztowy jest, można powiedzieć, pełną gębą, wystarczający wyszukaj, zwiń wszystko, zaznacz. Jest tu trochę tych ustawień, tak więc zarządzaj danymi, synchronizacja wydarzeń z kalendarza. No tak więc z Gmailem w moim przypadku mam tu synchronizację z kontaktami i z kalendarzem, tak więc gdy dodam do kalendarza w telefonie sobie cokolwiek, to podczas jakiejkolwiek aktualizacji e-maila ustawione jest to 4 godziny w ustawieniach tutaj poczty. Tak, w Gmailu mam ustawione, że raz na 4 godziny się aktualizuje. To to, co wpisałem w kalendarz i w kontaktach w telefonie, jest na Gmailu. Jakby mi telefon ktoś, przypuśćmy, ukradł, zniknąłby mi, coś by się stało z nim, to kolejny telefon z Symbianem, a nawet i nie tylko z Symbianem, jakikolwiek system się komunikuje już z Gmailem, z Googlem, wystarczy tylko zsynchronizować telefon z Googlem i wszystkie kontakty oraz informacje z kalendarza po prostu wskoczą do nowego telefonu. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Ok, to jeżeli chodzi o pocztę, to to wszystko. Działa rewelacyjnie, szybko, sprawnie. A to jest najważniejsze. O, czyli tego WPPL, tą skrzynkę, że już jest mi niepotrzebna, to usunę, przytrzymując, usuń skrzynkę. Tak. Ok, to wszystko, pozdrawiam.